Witam bardzo serdecznie, ja jestem Furemen i w dzisiejszym odcinku pokażę moje typy na sezon 2019-2020 Ekstraklasy. Tak, no i tutaj mam już przygotowane i będę po kolei odklikiwać od miejsca 16, na którym dałem ŁKS Łódź. Moim zdaniem ŁKS Łódź nie, no spadnie z powrotem do ligi, nie da rady. No, 15 miejsce Wisła Płock, 14 Raków Częstochowa, myślę, że się utrzyma, a Wisła Płock spadnie, tak. Potem 13 Arka Gdynia, gdyż Arka jest, no, taki sam, myślę, poziom będzie jak w tamtym sezonie pokazywała. 12 jest Lechia Gdańsk, 12, bo myślę, że teraz będą mieli gorszy sezon po tym lepszym sezonie oczywiście. 11 Zagłębie Lubin, 10 Śląsk Wrocław, bo myślę, że będzie im teraz lepiej szło niż w tamtym sezonie oczywiście. 9 Górnik Zabrze, 8 Korona Kielce, bo tak no po środku ciągle są te zespoły i tak myślę, że tym razem będzie. 7 będzie Wisła Kraków, bo myślę, że trochę lepiej im pójdzie i będą w tej grupie mistrzowskiej. 6 Piast Gliwice, no bo tak. <laughs> Myślę, że nie zrobią kolejnego mistrzostwa, tylko akurat szóste miejsce będą mieć. Piąty będzie Lech Poznań, bo może im lepiej pójść niż w tym sezonie, ale nie tak dobrze jak tam kiedyś. Czwarta będzie Pogoń Szczecin. Trzecia będzie Legia Warszawa. Myślę, że tylko trzecie miejsce w tym sezonie dla Legii. Druga będzie Jagiellonia Białystok, ponieważ no, na koniec tamtego sezonu miała bardzo dobre mecze i myślę, że pokaże tak samo dobre mecze w tym sezonie, tym nadchodzącym. No i pierwsze miejsce już się chyba domyślacie, kto to będzie. Moim zdaniem Cracovia wygra ligę, ponieważ no jest dobra i no i to wszystko, no. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie się pobawić w odgadywanie też tabeli, przypuszczenia wasze, to napiszcie w komentarzu, podzielcie się tym, dajcie suba, jeśli nie chcecie ominąć filmików z właśnie meczu, bo będę live'y robić, będę skróty robić różne, podsumowania, więc jeśli nie chcecie ominąć, to sub z dzwoneczkiem. No i to wszystko, dziękuję Wam, trzymajcie się, do następnych filmów, cześć!